Oto poseł Ziemi Mławskiej, poseł na Sejm Ustawodawczy w Warszawie Ignacy Góralski po wyborze na posła. Oto list wierzytelny Głównej Komisji Wyborczej w Ciechanowie na powiaty ciechanowski, mławski, przasnyski, makowski i pułtuski, informujący, zawiadamiający, że mój dziadek Ignacy Góralski, lat 31, rolnik ze wsi Kuczbork, gmina Zielona, powiat mławski, został wybrany na posła pierwszego Sejmu Ustawodawczego z tego rejonu czwartego, czyli powiatów ciechanowski, mławski, przasnyski, pułtuski i makowski. Został wybrany w dniu 26 stycznia 1919 roku. List wierzytelny jest z 28 stycznia, czyli 2 dni później. Za niecały rok będzie ten list wierzytelny miał 100 lat. Ślubowanie wszystkich posłów, w tym również dziadka posła Ignacego Góralskiego, odbyło się 10 lutego 1919 roku w Sejmie. Oto legitymacja poselska, a oto wizytówka posła Ignacego Góralskiego, posła ziemi mławskiej.
Oto zaproszenie posła Ignacego Góralskiego na raut do naczelnika państwa Piłsudskiego w dniu 9 lutego 1919 roku do Zamku Warszawskiego. Zdjęcie marszałka Piłsudskiego w Belwederze w 1920 roku po otrzymaniu nominacji na marszałka. Oto zaproszenie od prezydenta Rady Ministrów Paderewskiego, Ignacego Jana Paderewskiego i jego żony na raut dla posłów, w tym dla mojego dziadka, posła Ignacego Góralskiego w dniu 19 lutego 1919 roku na godzinę 20 z minutami. W czasach posła Ignacego Góralskiego obecny Pałac Prezydencki nazywał się Pałacem Rady Ministrów, a przedtem Pałacem Namiestnikowskim. Poseł Ignacy Góralski jest w pierwszym rzędzie siedzący, trzeci od lewej. Jest to zdjęcie klubu, do którego dziadek należał od początku. Jest to klub Związku Ludowo-Narodowego. Po 2 latach działalności w tym klubie zmienił klub, przeszedł do księdza Blizińskiego, tak zwani Bliźniacy. Jest to klub Klub Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego. I tutaj dziadek jest siedzący pierwszy od lewej. Poseł Ignacy Góralski uczestniczył w wielu sesjach wyjazdowych Komisji Sejmowej podejmującej decyzje m.in. o budowie portu morskiego w Gdyni. Na tym zdjęciu dziadek poseł Ignacy Góralski jest trzeci od prawej. Poseł Ignacy Góralski w Sejmie pracował w wielu komisjach prawnej, zdrowia publicznego, skarbu, budżetu i innych. Oto dokument, gdzie wnioskodawcą był m.in. poseł Ignacy Góralski. Jest to wniosek poselski o reformie rolnej numer 335 z dnia 8 kwietnia 1919 roku. W 1920 roku przechodzi przez Kuczbork oraz przez gospodarstwo dziadka Ignacego Góralskiego na Przyspie nawałnica bolszewicka. Dzięki Bogu szkód żadnych nie uczyniła, natomiast w dniu 23 czerwca 1920 roku powstał nowy rząd, na czele którego stanął Władysław Grabski. W czasie obrad Sejmu 30 czerwca 1920 roku i 1 lipca 1920 roku powołano Radę Obrony Państwa. Toczyła się wojna polsko-rosyjska. W odezwie z 3 lipca zatytułowanej Obywatele Rzeczpospolitej, podpisanej przez Piłsudskiego, Rada Obrony Państwa stwierdziła, że ojczyzna znajduje się w potrzebie. Odezwa wzywała wszystkich zdolnych do noszenia broni, by dobrowolnie wstępowali do wojska. Aby zatrzymać ofensywę Armii Czerwonej i wzmocnić regularne wojsko polskie, rząd polski postanowił utworzyć Armię Ochotniczą. Na dowódcę Armii Ochotniczej powołano generała Józefa Hallera. Armia Ochotnicza osiągnęła 105 714 osób. Dziadek Ignacy Góralski również był ochotnikiem 205 Pułku Piechoty w Wojsku Polskim. W armii generała Sikorskiego, armii ochotniczej oczywiście. Nie wzięła ona większego udziału w walkach frontowych, a w wyniku rozwoju wydarzeń na froncie i zmiany sytuacji została wkrótce rozwiązana. Oto zdjęcie z 1934 roku. Najbliższa rodzina Ignacego Góralskiego. W środku siedzi jego żona, moja babcia Anastazja Góralska z domu Kocięda i dookoła dzieci. Żyjący są już tylko Ignacy i Irena. Ignacy mieszka i żyje w Olsztynie, Irena mieszka i żyje w Warszawie. Oboje mają powyżej 90 lat. Pozostałe rodzeństwo już nie żyje. Oto wycinek z wielkiego drzewa genealogicznego Góralskich dotyczący ojca Ignacego Góralskiego, ojca posła Ignacego Góralskiego, Antoniego Góralskiego, syna Jana Nepomucena Góralskiego. Oto wycinek dotyczący posła Ignacego Góralskiego. Pierwsza żona Bronisława Kraśnicka po śmierci żeni się drugi raz i to jest rok 1913 z babcią moją Anastazją Kociędą.
Oto drzewo genealogiczne rodziny Góralskich, Ignacego Góralskiego, posła Ignacego Góralskiego z 2003 roku. Opracowanie oczywiście moje na bazie dokumentów kościelnych.